WIG dwadzieścia po ośmiu tygodniach imponującego wzrostu w zeszłą środę zaczął konsolidację. Dlaczego? Może przez niepewność związana z niemieckimi wyborami, a może grube ryby po prostu zbierały zyski. Ale o tym za chwilę. Zostawiam Was z pytaniem, czy WIG dwadzieścia wróci do gry? Odpowiedź za trzy, dwa, jeden.
Inteligentne Handlowanie, Twój przewodnik finansowy. Handel, inwestycja, giełda.
Startujemy! Cześć i witajcie na kanale Inteligentne Handlowanie. To nasze podsumowanie siódmego tygodnia dwa tysiące dwudziestego piątego. Tygodnia, który trząsł rynkami. jeden. Analiza globalna. Zacznijmy od DAX. W piątek stracił dwieście punktów, ale wciąż jest długoterminowo w trendzie wzrostowym. Pamiętajcie, to może być tylko korekta. A co z S and P pięćset? W środę nowe A T H, a potem spadek. Klasyczna gra rynków. Nasdaq? Podobnie. Słabość tech gigantów ciągnie indeks w dół. Jedynie Apple ciągnie do góry za sprawą partnerstwa z Babą. Alibaba, chiński gigant, ogłosił strategiczną współpracę w zeszłym tygodniu. A euro U S D? Wszystko zależy od wyników wyborów i jak rynki je odbiorą. Jeżeli spanikują, dolar może skoczyć. dwa. WIG dwadzieścia pod lupą. Teraz nasze podwórko. WIG dwadzieścia po ośmiu tygodniach hossy wpadł w konsolidację. Dlaczego? Może przez niemiecką niepewność, a może inwestorzy boją się innych czynników ko-, polskiej gospodarki. Pamiętajcie, po takim rajdzie profesjonaliści zawsze zbierają zyski. To jak zabieranie chipsów ze stołu, zanim gość się zorientuje. Konsolidacja to jak oddech przed skokiem. Ciekawe, czy tym razem też tak będzie. Napisz w komentarzu, czy WIG dwadzieścia pokaże jeszcze siłę, czy to już koniec hossy. Trzy. Wybory w Niemczech. Wybory w Niemczech. C D U wygrywa, koalicja z S P D prawdopodobna. Rynek oddycha z ulgą. Najbardziej chyba obawiano się zielonych, którzy od lat szkodzą niemieckiej gospodarce ze swoim zielonym ładem. A że nasza gospodarka jest od niej uzależniona, złe decyzje w Berlinie uderzą w Polskę prędzej czy później. Przypomnijmy zarządów C D U pod przywództwem Angeli Merkel. Wpuszczono miliony nielegalnych imigrantów i zamknięto pierwsze elektrownie jądrowe. Dwa główne problemy Niemiec: wysoka przestępczość i droga energia. S P D kontynuowała tę politykę razem z Zielonymi. Pytanie, czy te same partie zmienią kurs? Moim zdaniem nie. A co ty sądzisz? Napisz w komentarzach.
Prognozy i zakończenie. Co nas czeka? Tutaj na kanale A B C Inwestowanie w środę o siedemnastej. Mistrzowie inwestycji w piątek o siedemnastej. Sekrety gigantów w niedzielę o ósmej rano. A na rynku w czwartek wyniki NVIDII. Będzie się działo. Tydzień emocji. A WIG dwadzieścia? Jeśli pokona opór przy dwa tysiące siedemset punktów, lecimy wyżej. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
I pamiętajcie, inteligentne handlowanie to podstawa. Dziękuję za oglądanie.